Jedno ramię świat obroni. Ocalona pieśń. Ocalona pieśń.
Kebiryjczyk wyjmował igły jedną po drugiej. Przynosił mi ulgę, a mimo to ilekroć unosił dłoń do mojej głowy, przenikał mnie skurcz przerażenia. Gdy wyjął ostatnią, zwaliłem się na bok zupełnie bezwładnie. Miałem przepocone ubranie, zmoczyłem się w spodnie i cały się trząsłem. Dopiero po dłuższym czasie zdołałem się poruszyć. Dźwignąłem się na kolana. Jak się nazywasz? Nie poznałem własnego głosu, był jak zdarty. Jestem Węzeł, syn ptasznika. Pochodzę z klanu wody. Kiedy wojna się skończy, synu ptasznika, kiedy już Kireneni będą wolni, odnajdę cię i zabiję. To, co mówiłeś na mękach. Tak, jestem Kai Tohimonem, klanu Żurawia, o armitrajskim imieniu Terkej Tendżaruk, władca tygrysiego tronu, płomienisty sztandar, pan świata i pierwszy jeździec. Ale odnajdę cię nie jako cesarz, odnajdę cię jako filar, syn oszczepnika. Przyjdę do twojego domu ze znakiem zemsty na twarzy, wymalowanym własną krwią, z nożem w ręku. Wbiję na twoim dziedzińcu proporzec klanu Żurawia i zabiję cię u stóp twoich dzieci.